A właśnie, a nie jeden będzie, jest bez modów ognisko?
Nie, znaczy... Nie, nie ma.
Ale dawali na jednej stronie, że bez modów. Czyli oszukują.
Diaksy! Cześć, siemano, z tej strony Nami.pl, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj jest ze mną Kudłaty.
Siema.
<laughs> I witamy was w kolejnym odcinku WHC, to już trzeci odcinek, w którym kontynuujemy naszą przygodę w cave'ach. I lecę po te żelazo, które zauważyłem. Później ziomeczki będziemy mieli...
My poszukiwaniu diamentów.
O Jezu, nie wodę. Później będziemy mieli z tego...
Więc wszystko uważać. Nie będę wariował.
No właśnie. Dobra, ja tutaj sobie żelazo powykopuję, bo to można sprzedać.
Może gdyby nie była taka południe, nikogo nie by było u mnie w domu tak na górze, to bym mógł się tak trochę wyżyć.
Kurde, nie wlałem sobie picia do szklanki, a już mnie zaczyna suszyć, ale nie będę przecież z butli, nie? <laughs> Opierdalał.
No to dla was butli, a co to?
Ty jesteś nieoszczędny, węgla nie zabrałeś z pieca.
A chwila, bo ja się tam nie brałem w ogóle.
Ty redstone skąd? Przecież ja go kopałem.
Tutaj już dawno był.
No dobra. Ja idę po te żelazo. Nie no, diaksów nie ma, bo który to jest poziom 11. No to cieszyłbym się, gdyby były te diaksy, no ale...
No gdzieś za tym, gdzieś tu powinny być.
To zaraz wykopiemy gdzieś tam.
Nie no, trzeba szukać.
Tak.
Ja tu muszę sobie weź... Dobra, gdzie, zebrałeś to żelazo?
Kurwa. Które?
No, które było w tym piecu.
Tak. Nie, tam nic nie było.
Bo, a no tak, dobra, tylko węgiel.
A mi kuźwa w nosie kręci, no.
Ty, Baba Jaga jest nad mną.
W sensie... Wiedźma.
No.
No ja też ją ostatnio spotkałem właśnie w cave'ie.
Na górze jest. <laughs> Sobie stoi, widzisz?
No to niech sobie stoi, mi to tam nie przeszkadza.
Huk by się przydaje, abym zestrzelił.
Co to jest? Jezu, to jest złoto, idę po to. Ja myślałem, że to jakiś silver czy coś, kurde. Za dużo modyfikacji.
No. Minecraft here. A ja tam jeszcze nigdzie nie grałem, ale widziałem tam sobie filmika Bloka albo kogoś.
Fajna nawet paczka, tylko brakuje mi na przykład kilku modów takich technicznych, nie? Jakichś tam podstawowych, ale on nie ogarnia.
No, bo to paczka podróżnicza.
On nie ogarnia. Zbytnio. Dobra, jest gold. Gold ore.
Ja tam ogarniam mody techniczne, tylko trzeba trochę nad nimi popracować, pokombinować i te podobne. Jak nie idzie, to wchodzi na wiki.
Panato, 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 nie zginę.
Wszystko.
A jak zginę, to będę pała. Patrz. Whee! Ha!
Wow, lawa. Uważaj, tutaj lawa jest.
Gdzie?
No tutaj powinna być gdzieś zobaczysz.
No to daj to wodą załatam.
Pa, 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 pa. Le, le, no. No.
No.
<laughs> Nie mogę nawet nie zatrzymał.
A w ogóle ziomeczki, napiszcie mi, czy chcielibyście serię z takiej gry, jaką jest The Crew, bo szczerze powiedziawszy, ja bym bardzo chciał nią nagrać.
No nam...
To byłaby taka pierwsza ściganka na moim kanale. Też na nowym komputerze. No i myślę, że byłaby fajna. Oczywiście GTA 5 też by było, no nie powiem, że nie.
GTA 5 jak wyjdzie dopiero.
Tak jak wyjdzie. No i myślę, że będzie spoko.
O czym ty marzysz? Poczekaj, co? W styczniu dopiero wyjdzie chyba. Przed moimi urodzinami, jeden dzień przed.
No to sobie sprawisz prezent.
No, <laughs> ściągnę sobie.
No idź kop gdzieś drugi tunel. A nie mi tu się wbijasz.
No okej. Okay. Ja mam na razie 0 killów, chciałbym kogoś zabić.
Ja mam jeden. Tu już miejsca nie mam weku, wypierdzielę to, co niepotrzebne. Cyk, cyk, cyk. No i cyk i na razie nic więcej.
O. Ja tam... A właśnie, zrobisz kiedyś dla mnie dom? Bo ja nie mam w ogóle pomysłu.
No pewnie, jak będę miał czas, to pewnie, że zrobię. Jeszcze w ogóle dla Xaliona nie mam gotowego zamku, a już miałem robić, jak miał na 1.70, ale spokojnie, bo teraz zaczął nowy sezon. To przecież...
No, to wiesz, zanim zbierzesz sobie na przykład te różne fundamenty, znaczy rzeczy, to zanim pozbiera, to będziesz miał gotowy.
No... Lawa! Dobra, myślę, że jak nie znajdziemy zaraz diaksów, to kończymy.
Wow! Jezu!
O Boże, widzę to, widzę to.
<laughs> Wystraszyłem.
Idę do ciebie. Cyk, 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 cyk.
Ojeju, idę na celowo. Człowieku, ja bym gdzieś tak byłem na nią.
O, dungeon, znaczy cave.
Człowieku, ja się wystraszyłem.
Idziemy go penetrować?
No, chłop, penetrujemy dziurkę. Oglądałeś wczoraj siatkę?
Fuck, logic. Tak, 3-2 dla Polski, tak ma być.
3-1.
3-2.
3-1.
3-2 nie oglądałeś.
3-1. Oglądałem 3-1.
No 3-2. Polska, Rosja.
3-1. No to osoby, widzowie Damiego, osoby, które oglądały wczoraj siatkę, to niech napiszą, ile było, 3-1 czy 3-2.
3-2.
Nie słuchajcie jego, 3-1.
Słuchajcie, mnie 3-2 było. Mogę ci puścić powtórkę, kurde, zaraz zobaczymy. Gdzieś na necie, dobra? Po odcinku i zobaczymy, kto ma rację.
No dobra.
A w tym czasie łap kobla i zrób z niego coś, <laughs> jakiś pożytek.
A właśnie, a nie jeden będzie, jest bez modów ognisko?
Nie, znaczy... Nie, nie ma.
Ale dawali na jednej stronie, że bez modów. Czyli oszukują.
Diaksy!
<gasps> Stój, pry, bo lawa.
Nie, poczekaj, ja wykopię je, bo ja mam ten...
Nie, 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 stój, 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 bo trzeba najpierw zobaczyć, czy to nic pod nim nie... No widzisz lawa tu, lawa.
To tam.
Widzisz?
O Jezu, weź tego nie. Czekaj, no wodę wyleję. Ile mam?
Okej.
6 diaksów, widziałeś? A było 5. No ja wylałem.
Nie, ja wylałem.
Ja wylałam.
Ja. Ty wylałaś, tak? <laughs>
Tak, wylałam.
Czy nie?
Ja mam dużo w enderchestie tam.
To wezmę sobie na pamiątkę. <laughs>
I super, ziomeczki, mamy diaksy, to wykopiemy to i spadamy. I bedrock w ogóle już. Co wy na to? Co ty na to? Spadamy, nie?
No.
Tylko ten węgiel jeszcze wykopię.
Ile?
No kiedyś diaksów szukałem to przy samym bedrocku. A teraz to wiem, że na 11 poziomie tak najbardziej kompaktowo jest.
No my jesteśmy na ósmym, to jeszcze na diamenty się znalazły.
393 poziom kopania i ja pierdzielę.
Ja mam 93. Czekaj, ja...
Dobra, ja idę na home, slash home. A ty się do mnie tepnij.
Okej, ja szybko zamknę drzwi sobie.
Sobie to przepalimy i będzie git.
Okej, że jestem, się tepam do ciebie. Najpierw trzeba przywrócić normalnie przywrócenie sobie klawiatury, bo się przestawia czasami u mnie.
I to wszystko...
U ciebie też się przestawia, czy masz Y na Z.
Tak, często tak mam.
Ja też.
Ogólnie stone'a dużo przepalałem, ziomeczki.
Praktycznie każdy tak ma chyba.
Typy, A, C, P. Ustaw sobie tu set home czy coś.
Okej, czy coś.
No to się przyda. Dobra, kolejną skrzynkę przecież mam.
Okej, no to mam tu setką obok, o, tu gdzieś, o.
Masz może SMS przyszedł? <laughs> Czy tam mail? Nieważne.
Gdzieś, dobra. Bo Xanion cię ogląda, nie?
Nie wiem o co.
To pozdrawiam go, jeśli ogląda.
<laughs> Raczej nie, WHC nie ogląda.
<laughs>
Wiem, że Let's Build tam zajrzy. Bo Let's
Vlog,
Build to ogólnie najwięcej, najbardziej oglądana seria na moim kanale, to tam wiesz.
powiem, widziałem jego komentarze też.
No.
Vlog mówił o tobie też.
No wiem. Popularny jestem na YouTube. A Boże. O Boże, da mi się sprzedał, jest popularny na YouTube. Unsub.
No ja. Człowieku, mam dwie łapki pod filmikiem ostatni z Turna. Tak się cieszę.
No bo ja ci dałem. I mama twoja.
To się... <laughs>
<laughs> Nie, nie kumam ludzi, co sobie sami łapkują filmy. To jest dla mnie po prostu...
Ja też, ja widzę na przykład osoby, które dziękuję za 10...
Nie, ja przyznaję, kiedyś tak robiłem, ale odeszłem od tego, bo to było takie nubskie.
Na przykład widziałem, że dziękuję wam za 10 tysięcy łapek, 273, a było widać, że na niebiesko jest polubione. Widziałeś, jak zmienili YouTube, znów nie,
Ta, cały czas go zmieniałem, już nie patrzę na to. Dobra, idę na spawna posprzedawać wszystko. Redstone'y, nie redstone'y.
dla mnie nie jest niewygodnie na
Ej, ustaw sobie tu set home, ukośnik set home.
Ja już postawiłem.
Tak, no to okej. To idę posprzedawać te wszystkie itemsy. Tak, redstone 1, redstone. Ale zmniejszyli cenę redstone'a, była... Co? Była taka większa, teraz jak mało, ja walę. Nieopłacalnie w ogóle. No ale trudno.
Która minuta?
13, no 13. W ogóle ziomeczki, patrz jaki mam, kurde, koks, ender, chest, jeszcze lapis.
Dobra, sprzedam sobie.
Dobra, ile teraz mam money? 32 tysiące. Koksy rzuca! Koksy rzuca! Mam 14 koksów! 14 koksów mam! Dobra, to co? Pożegnamy się w tym odcinku już?
Dobra.
Dobra, chodź, tu się pożegnamy gdzieś przy naszej farmie. <laughs> O Boże. Także ziomeczki, to byłoby na tyle w tym odcinku. Jeśli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie ocenić go łapą w górę, komentarzem, subskrypcją. Zapraszam także na Facebooka, link macie w opisie. To było na tyle, trzymajcie się, cześć!
Cześć.